Korowód.
Święty Piotr i Paweł to między innymi patron miasta Poznania. To też z Starego Rynku wyruszył barwny korowód udający się pod ratusz, gdzie spotka się z władzami miasta Poznania i przekaże przesłanie do jeszcze lepszego zarządzania miastem.
Co tam widzicie? Rodzi się długo. Paląca potrzeba wolności jest coraz bliżej i bliżej, tak jakby chciała zetrzeć powierzchnię ludzkich niegodziwości. Jest bezpieczna już w zarodku. Ten specyficzny gest dobroci jest jak ogień palący nasze sumienie. Jest bezpieczny już w zarodku, a brzydzi się przemocą i rodzi się w bólu, po czym jak ambrozja zawłada potrzebą wolności naszego umysłu. Potrafi być też mętna. To Stańczyk, niczym niemy świadek naszej historii obserwujący nasz z góry. Tak ożywa istota życiodajnego strumienia wolności i egzystencji, który jest odpowiedzią na wołanie bliźniego. A oto Piotr i Paweł, nasi święci i oświeceni, jakże oświeceni patroni miasta Poznania. Dzisiaj zamiast nowinek, ploteczek i podarków w postaci wina przynieśli symbole, które przekazują z wiarą, że spożytkujecie je i wykorzystacie bardzo dobrze. Oto pióro mądrości zamiast miecza od świętego Pawła. Bo dzisiaj lud przemawia do nas. A oto klucz wiedzy, jak zbudować miasto synergii od świętego Piotra. Wykorzystajcie te symbole i te dary mądrze, ponieważ kierunek jest bardzo dobry, ale pomoc również przydać się może.
Serdecznie dziękujemy, święty Piotrze i Pawle. Nasze miasto pójdzie tą drogą. A mądrość i tolerancja naszych władz i mieszkańców zaskarbi sobie sympatię na całym świecie. Uroczysty korowód udaje się na plac kolegiacki pod siedzibę władz miasta Poznania, gdzie uroczyście zostanie spalona żyrafa, symbol ognia zesłanego z nieba w celu zniszczenia nadmiernie wybujałej ludzkiej cywilizacji. Uświadamia nam również, jak kruche jest ludzkie życie. W samo południe z wieży ratusza poznańskiego rozbrzmiewał hejnał, ale niestety zabrakło koziołków, ponieważ są w remoncie. Widziałem tą rozpacz w oczach dzieci i smutek dorosłych. Tyle kilometrów przejechałem, aby zobaczyć koziołki. I tu mój taki apel, a może by tak stworzyć dodatkowy mechanizm uwzględniający już dzisiejsze realia, który w przypadku awarii bardzo szybko by mógł zastąpić ten historyczny.